Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku czas na recenzję, review Hardenów ósemek, czyli butów bardzo, bardzo dobrych. Naprawdę, naprawdę są to bardzo dobre buty. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie zasubskrybować kanał, dodatkowo pamiętajcie jeszcze polubić ten film i lecimy już z butami. Hardeny ósemki. Są to buty, których tak na początku, jak mówiłem, nie byłem pewien. Uważałem, że no, będzie pewnie pogorszona wersja siódemek, które były świetnymi butami w mojej opinii i nie tylko moi recenzentów zostawały butami roku często i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dobre opinie zresztą zbierały. I ja uważam, że Hardeny ósemki również są świetnymi butami. Naprawdę nie ma się tu do czego doczepić. Ale już omówmy same buty. Jeśli chodzi o wnętrze i tak dalej, jest tu tak samo, chociaż dzięki tej gumie tutaj po bokach, wreszcie w płaszczyznach bocznych stopa jest lepiej trzymana, co ja bardzo doceniam, ale przez co? Ja nie wiem, bo ja nie mam, ale jeśli ktoś ma szeroką stopę, kurde, no mogłem dać założyć bratu te buty. No, jeśli ktoś ma szeroką stopę i do tego płaskostopie, to może być minimalnie troszeczkę gorzej. Tak mi się wydaje teoretycznie, chociaż trzeba by było... Zap- Jeśli ktokolwiek z osób posiadających Hardeny ósemki w komentarzach ma płaskostopie albo bardzo szeroką stopę, to chciałbym, żeby się wypowiedział, ale jak w nich grał, a nie założył i odesłał. Bo mam w komentarzach czasami ludzi U P O, którzy założą buty, położą, <laughs> pochodzą w nich po domu parę sekund, zrobią parę kroków i je odsyłają i uważają, że są średnie. Jak w nich nie grałeś, to nie masz pojęcia przecież. E. No. Wróćmy już do butów. I uważam, że cholewka tu na plus. W szczególności podoba mi się wymienienie tego przodu, który czasami jak dużo grałem, tu mi się wbijał w śródstopie, a teraz to jest mięciutkie i to jest plus. Wymiana tego twardego na miękkie, a miękkiego na twarde i uważam, że to jest polepszenie cholewki. Jeśli chodzi o podeszwę, uważam, że nie ma tu dużych różnic, ale w mojej opinii trakcja jest minimalnie lepsza. Jest minimalnie lepsza niż w siódemkach, a znowu amortyzacja, w mojej opinii, podkreślam, jeśli ktoś ma siódemki, ósemki, to chciałbym poznać wasze zdanie, bo w mojej opinii amortyzacja jest troszeczkę gorsza. Że poprawili trakcję, ale jakby pogorszyli trochę amortyzację. I Czy jest to worth it? Dla mnie tak. Ja uważam, że jeśli nie masz odpowiedniej trakcji, to złapiesz kontuzję i wtedy nie ma co amortyzować. Jeśli nie masz możliwości gry, ponieważ jesteś kontuzjowany, to nic nie zmienia, jaką masz amortyzację w butach. Bo najważniejszą zdolnością koszykarską jest grać w koszykówkę. To jest most important skill in basketball. No moi drodzy, to jest podstawa. Musimy grać w koszykówkę. Czy są minusy tego buta? Jeśli ktoś nie lubi ciężkich butów, to nie będzie but dla niego. Wiele osób narzeka tutaj zdecydowanie na wygląd. Czy ja narzekam na wygląd tych butów? Na zdjęciach nie do końca mi się podobały. Uważałem, że ładniejsze są Hardeny siódemki, ale na żywo uważam, że wyglądają dużo lepiej i bardzo propsuję te buty i bardzo mi się podobają. Więc tutaj punkt zdecydowanie dla nich i jestem dużym fanem. Na żywo oczywiście. Uważam, że różowe C W prawdopodobnie powinę, bo należy mi się. I naprawdę jestem fanem tego designu na żywo, bo to nie wiedziałem, myślałem, że to będzie plastik, a to jest utwardzana guma i na żywo to troszeczkę inaczej wygląda. Dużo, dużo lepiej. Czy wymieniłbym Hardeny ósemki na siódemki? Nie, zostawiłbym ósemki. Wolę ósemki. Uważam, że są lepszą wersją siódemek. I czy te buty mają szansę zostać butami roku dwa tysiące dwudziestego czwartego? Tak, uważam i uważam, że obecnie Adidas jest nieziemsko mocny w tym roku, bo są bardzo mocne A jeden, bardzo mocne te i no na razie nie widzę konkurencji z innych firm. Są te LeBrony N X T, które oglądaliście, grałem w nich już mecze i tak dalej i też są bardzo dobrymi butami. Nie wiem, czy nawet nie najlepszymi, co obecnie ma Nike no, do zaoferowania, serio. Ale Adidas jest mocniejszy. Dwie bardzo, bardzo mocne parki. I tak, wiem, nie wszystkim będzie pasował design i wiem, że nie wszystkim pasuje, bo nie mają swoosha, ale no ja jednak wolę, żeby buty były użytkowo dobre, niż miały jakieś tam znaczki i na przykład Puma w tym momencie też nawet nie ma czym rywalizować. New Balance też nic nie wypuścił nowego, więc na razie jest dwa zero w nokautach i wygrywają Adidasy w tym roku kalendarzowym. I ja jestem ciekaw, co oni jeszcze wypuszczą, co wyjdzie już na stówę, takie wiecie, ostatecznie i czy wyjdą jakieś nowe buty, bo na razie jest bardzo, bardzo mocno i jestem bardzo dużym fanem, więc kupujcie te buty, bo worth it, ale nie za retail, podkreślam to po raz kolejny. No cóż, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia już w sobotę w mega mocnym starciu Hardenów ósemek z A E jeden.
chyba już się kończąca główna linia Adidasa z główną linią Adidasa na przyszłość, czyli A E. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w następnym odcinku, już w sobotę. Nara!